Cześć, to Marek z Trybu Solo. Dziś chciałem wam pokazać gigantyczną grę Burncycle. Odsunę może to pudełko na bok, bo, bo nie będzie w ogóle mnie widać. Jest to najnowsza gra od Chip Theory Games. Gra, która była na Kickstarterze dwa lata temu i która teraz do mnie dotarła. Pudełko jest gigantyczne, pudełko jest ciężkie, co w przypadku gier od Chip Theory Games nie jest zaskoczeniem, bo zarówno Cloudspire, jak i Too Many Bones to też są ogromne pudła z mnogością komponentów. Burncycle jest ich jakby najnowszą grą, czy powiedzmy może serią, bo mam nadzieję, że będzie do niej więcej jakichś różnych dodatków, którą jakby oni mm, sobie wymyślili i jest to gra inna od Too Many Bones i od Cloudspire, bo jest to gra o taki trochę powiedzmy dungeon crawler, czy jak ktoś to nazwał bardzo fajnie w internecie, office crawler, bo gra jest o robotach. Fabularnie gra dzieje się w przyszłości, bodajże tam w trzy tysiące roku i opowiada historię, w której to ludzkość gdzieś tam wcześniej całkowicie się wybiła, wytłukła, zniknęła z powierzchni ziemi, zostały same roboty inteligentne, ludzie zniknęli z powierzchni ziemi. No i te roboty sobie jakoś tam funkcjonowały, ale w którymś momencie udało im się przywrócić ludzi z powrotem na ziemię, pewnie za pomocą jakichś tam genetycznych eksperymentów, więc udało im się tą ludzkość odtworzyć. Ale te roboty stwierdziły, że muszą tym ludziom, którzy jakby teraz się pojawili na ziemi na nowo, dać jakby liderów, czyli przywódców, którzy by ich poprowadzili i oni tym jakby pewnym jednostkom wszczepili umysły liderów sprzed tego całego, nazwijmy to, kataklizmu czy końca ludzi, co było błędem, bo wszystko wróciło z powrotem do stanu zero, czyli ludzie zaczęli jakby walczyć o wpływy, walczyć o, o, ze sobą o, o pieniądze, o zasoby, o wszystko. Ludzie, którzy zostali przez roboty jakby odbudowani, zniewolili roboty i wprowadzili zmiany w ich oprogramowaniu takie, że, że jakby te roboty no, musiały stać się posłuszne i już nie były takimi autonomicznymi, inteligentnymi bytami. Ale jakby część robotów się zbuntowała i my w tej grze wcielamy się w taką rebelię robotów, które starają się zinfiltrować korporacje ludzi, żeby wykraść swój, ten oryginalny kod i żeby też no, te korporacje doprowadzić do jakiegoś upadku czy zguby. Więc tematyka jest bardzo fajna i bardzo oryginalna. Gra jest od jednego do czterech graczy według pudełka. czternaście plus, czterdzieści pięć minut na gracza, wydaje mi się, że na pewno dużo więcej. I oczywiście czego się możemy spodziewać tego, co w grach Chip Theory Games, czyli neoprenu, czyli yy, żetonów pokerowych, mnóstwo kości, neoprenowych mat, plansz i mnóstwa różnych komponentów, podajniczków plastikowych, fajnie wykonanych i tak dalej.
Ja Wam nie będę pokazywał y, zasad rozgrywki do tej gry, dlatego że to jest bardzo złożona gra moim zdaniem i moim zdaniem jest bardziej złożona niż Too Many Bones i niż y, Cloudspire. Takie przynajmniej pierwsze moje wrażenie. Bo mamy tutaj dwie instrukcje i każda z nich ma około czterdziestu pięciu stron. Pierwsza instrukcja to jest jak grać i to jest taka instrukcja połączona z samouczkiem, która na przykładzie jakby jednej przykładowej rozgrywki, czy fragmentu przykładowej rozgrywki pokazuje różne mechaniki gry i tłumaczy zasady różnych tutaj jakby aspektów tej gry. Ale jest druga instrukcja, która już jest konkretnie spisem wszystkich zasad, reguł i haseł i ona ma drugie czterdzieści kilka stron i tego jest naprawdę sporo. I ciężko mi to wytłumaczyć, na pewno, po, a zwłaszcza po jakichś tam pierwszych wrażeniach, po jakiejś jednej rozgrywce, wytłumaczyć Wam dobrze, jak się w to gra. Więc ja zasad Wam nie wytłumaczę. Jest mnóstwo filmów na necie, które możecie sobie znaleźć, łącznie z filmami od Chip Theory Games, które pokazują zasady Burncycle. Ale pokażę Wam komponenty i pokażę Wam, co znajdziecie w pudełku, bo gry od Chip Theory Games są drogie i mają renomę gier drogich i tak jak ludzie mówią czasem overproduced, czyli że to jest aż za dużo napakowane różnych elementów, z czym ja się oczywiście nie zgadzam, bo jestem wielkim fanem tej firmy. I mimo że te gry są drogie, to jak zobaczycie sobie, jakie komponenty dostajecie w środku, to, że tak powiem, szczęka opada i naprawdę są super. Więc zrobimy sobie tym razem unboxing, pokażę Wam, co znajdziecie w środku. Troszeczkę pokazując różne elementy, opowiem Wam, jakie one mają w grze jakby znaczenie i jakie mają w grze funkcje, a potem powiem Wam, jakie są moje wrażenia z samej rozgrywki, jako osoba, która inne gry od Chip Theory Games też już wcześniej grała. Tak wygląda pudło do Burncycle. Jest gigantyczne i ledwo mieści się w kadrze. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze widać. I w środku mamy tak, po pierwsze mamy woreczek, do którego będziemy rzucać żetony i będziemy sobie je losować. To będą akcje, które będziemy mogli wykonać w naszej turze. Jakość jest taka jak w większości gier Chip Theory Games, czyli nie mamy żadnej tektury kartonu, maty wszystkie mamy neoprenowe, ładnie obszyte. To jest akurat mata, na której będziemy odpalać różne akcje robotami w naszej, w naszej turze. Tutaj są też takie dziurki, to jest fajny patent, dlatego że tu różne rzeczy będziemy oznaczać, taka tu jest power, czyli moc danego robota i mamy takie, zresztą sobie zobaczycie teraz, takie plastikowe, mm, nie wiem jak to nazwać, dzióbki, które będziemy tutaj wciskać, wkładać i dzięki temu będziemy sobie oznaczać, co mamy na przykład już tutaj na naszej planszy odblokowane. Więc jest to bardzo fajny patent, bo nic nam się nie przesuwa, nawet jeśli będziemy tym ruszać, to wszystko zostanie na miejscu. Więc mamy jedną matę. Teraz tak, może od tej zacznę. Tu katalog, katalog produktów e, od Chip Theory Games, czyli wszystkie Too Many Bonesy, e, Cloudspire'y, reklama Hoplomacusa, który też był na Kickstarterze jakiś czas temu. I mamy instrukcję. Jeśli chodzi o instrukcję, to mamy aż trzy. Pierwsza to jest Learn to Play i to jest bardzo fajnie napisana instrukcja, która tłumaczy wszystkie takie, nawet nie że podstawowe, no dosyć zaawansowane zagadnienia gry na, na przykładzie właśnie przykładowej rozgrywki. Jest tutaj cała przykładowa rozgrywka, gdzie jest wszystko napisane, co musimy robić, co, jakie karty dobierać i tak dalej. Ale wszystkie niuanse gry i takie podstawowe zasady są bardzo fajnie wytłumaczone i Dużo lepiej uczy się gry z czegoś takiego niż z takiego po prostu instrukcji, gdzie są same suche zasady. Fakt, że, że ta instrukcja też liczy czterdzieści dwie strony i trochę rzeczy do, do przyswojenia tutaj jest, ale na pewno nauka dzięki takiej instrukcji jest dużo, dużo łatwiejsza. Potem mamy drugą instrukcję, która nazywa się Rules Reference i tu już jest po prostu opis wszystkich zagadnień alfabetycznie e, związanych z grą, więc jeśli już potem gramy sobie sami, bez tego samouczka i czegoś tam nie wiemy, no to sobie możemy tutaj wszystko wyszukać. Tu mamy indeks, pokazane co jest na której stronie, więc e, jest to bardzo wygodne. No ale to są już konkretne, szczegółowe zagadnienia dotyczące konkretnych aspektów gry. I tutaj mamy jeszcze Floor Plan Book, czyli książeczkę, która pokazuje nam układ wszystkich e, pięter biurowych dla każdej z korporacji występującej w grze, dlatego że w tej grze robotami poruszamy się po różnych piętrach różnych korporacji, chcąc odzyskać ten swój kod i tam sabotować tą korporację, w zależności od oczywiście misji, jaką sobie wybierzemy. Ale tu mamy układ, jak rozłożyć wszystkie kafelki pomieszczeń na macie dla danego konkretnego i scenariusza, i piętra, i korporacji. Więc tych książeczek, jak widzicie, troszeczkę jest. Tu mamy teraz maty dla naszych bohaterów, dla naszych robotów, agentów zwanych inaczej. Wybieramy sobie takiego agenta i taki agent, kartę agenta kładziemy tutaj w środek na stole. Ja mam tutaj różne swoje umiejętności. Power, czyli energię, którą wydajemy z jednej strony, to są punkty życia, ale też wydajemy ją na rozwój poszczególnych cech. Tu możemy sobie rozwijać nasze kości i tutaj rozwijać różne umiejętności, które są opisane na karcie konkretnego agenta. Te karty agentów sobie za chwilkę zobaczycie i Wam pokażę, bo to jest tak, że w grze każdy robot może być albo agentem, albo jednego z nich sobie wybieramy jako taki command module, czyli taki jakby moduł sterujący, który odwracamy na drugą stronę i on ma troszeczkę inne umiejętności. Tym modułem nie gra żaden z graczy, nim grają jakby wszyscy gracze razem, a każdy gracz ma swojego agenta. To są planszetki zagrożeń dla konkretnych korporacji i chodząc po, po tych piętrach, robiąc różne rzeczy, poziom zagrożenia będzie się przesuwał w zależności od naszych działań. Jeśli dojdzie na koniec, misja jest nieudana. Są cztery korporacje. Ja tu mam w ogóle dwa dodatki już w tym pudełku. Jeden dodatek to jest czwarta korporacja dodatkowa, bo standardowo w podstawce są trzy korporacje, a drugi dodatek to są dodatkowe roboty, którymi możemy grać. Więc weźcie tu pod uwagę, patrząc na komponenty. I każda z tych planszetek zagrożenia ma drugą stronę, taką powiedzmy bardziej łatwiejszą, która na początku jest no, lepsza do, do nauki gry, bo, bo aż tak nas nie, nie kopie po e, tyłku. I tutaj mamy teraz taki pojemniczek, w którym są e, różne e, pomieszczenia.
I to jest tak, że, że te różne pomieszczenia będziemy sobie rozkładać na głównej planszy, która jest tutaj zwinięta. Oczywiście plansza główna jest również neoprenowa i te pomieszczenia są też neoprenowe. Je sobie układamy zgodnie z tą książeczką, która pokazuje nam układ, rozkład danego piętra na naszej planszy. I tutaj są oznaczone, gdzie są jakieś terminale, które możemy hakować, gdzie pojawią się ewentualnie roboty, znaczy strażnicy, którzy będą patrolować dane pomieszczenie. Możemy znajdować jakieś, nazwijmy to powiedzmy, skrzynki, w których będzie jakiś ekwipunek, który możemy zdobyć. I tych pomieszczeń jest cała, cała masa. To Wam pokażę. Popatrzcie, ile tego jest. Małych, dużych, różnych. I w zależności od tego, jakie mamy korporacje, jakie mamy piętro, je sobie odpowiednio rozkładamy i mamy wtedy zbudowane konkretne pomieszczenia. Więc to jest w ogóle super patent. Jest tego naprawdę sporo. I tutaj właśnie są jeszcze te różne dzióbki, które chciałem Wam pokazać, te plastikowe, bo mam oczywiście, oczywiście one są w ładnych pojemniczkach, pudełeczkach, <laughs> więc nie trzeba żadnych woreczków strunowych mieć. I tak jak macie właśnie tutaj ten, tą planszetkę z tym modułem sterującym, bierzecie sobie taki plastikowy coś i sobie to po prostu tutaj jakby wkładacie. I to zaznaczacie wtedy, na że macie dziewięć e, mocy. Jeśli dostaniecie więcej mocy lub stracicie, sobie to przesypujecie tutaj. Jest to dużo lepszy patent niż jakieś, nie wiem, znaczniki, które by po prostu na tej macie leżały, bo wtedy by się mogły przesunąć, a to działa tak, że widzicie, ja ten suwam, przesuwam i nic tutaj nie wypada. Więc jest to patent znany z innych gier Chip Theory Games, bo w Cloudspire było tak samo, ale bardzo fajnie, bardzo fajnie jest to wymyślone. I tak samo tutaj mamy na przykład mm, takie plastikowe też y, grzybki zielone, którymi oznaczamy drzwi, które są otwarte. Bo jeśli mamy jakieś pomieszczenie, tutaj są drzwi, my te drzwi najpierw musimy otworzyć, jakby złamać, zhakować zamek. Jeśli uda nam się te drzwi otworzyć, to sobie takiego dzióbka tutaj wkładamy i to znaczy, że te drzwi już są po prostu otwarte i możemy przez nie normalnie przechodzić. Więc dużo takich różnych fajnych, sprytnych yy, patentów. Sobie to zakręcę i teraz tak, to weźmy sobie na bok. I teraz tak, co my tu mamy? Yy, kości. Yy, kości jest mnóstwo i kości też przypominają te, które były w Too Many Bones. To są różne kości akcji, które nasze roboty mogą mieć, dlatego że podczas różnych testów mamy pulę kości, którymi rzucamy i liczymy sobie, ile mamy jakby punktów akcji. Niebieskie to są kości podstawowe, to są kości zaawansowane, a to są kości takie elitarne, które też możemy sobie gdzieś tam odblokowywać. Tu są kości dla konkretnych e, robotów, które na tej macie sieci e, będziemy sobie mm, kłaść. Ale oczywiście też jest, mówię, fajny pojemniczek, nic tam nie wysypuje się, możemy sobie to położyć na stole i już. W ogóle zaletą gier od Chip Theory Games jest to, że wszystkie elementy mają swoje pojemniczki, pudełeczka, yy, jakieś podajniki i rozkładanie tego jest naprawdę bardzo, bardzo szybkie. Tu mamy jeszcze drugą pulę kości, które to są kościami e, przypisanymi do, e, do ekwipunku. Zdobywając jakiś ekwipunek, zdobywamy też czasem jakąś taką kość, którą możemy sobie tutaj rzucić. To są kości, którymi sprawdzamy zagrożenie w pomieszczeniach. Trochę tego wszystkiego jest. I jest jeszcze jeden pojemniczek pusty, który może nam się przydać gdzieś tam, nie wiem, kiedyś w przyszłości. Teraz mamy tak, teraz mamy karty. I oczywiście mamy już taki podajniczek na karty, który sobie po prostu kładziemy, wyciągamy i kładziemy na stole. I kart mamy różne rodzaje. Mamy karty imperative i to są karty z takimi różnymi, powiedzmy, negatywnymi zdolnościami, które nasze roboty mogą dostać. I jeśli spełnimy ten warunek, który tu jest napisany, który jakoś tam utrudnia nam grę, ta karta uznaje się za wykonaną i dostajemy wtedy power, czyli energię, którą jest, która jest równocześnie naszymi punktami życia, ilością kości, którą rzucamy, i to są też punkty, które wydajemy na rozwój naszych robotów. Więc mamy całą pulę tych kart tego imperatywu. Mamy karty jakiejś tam modyfikacji dla naszych robotów. Karty w ogóle wszystkie są plastikowe i to też jest e, zamienna rzecz dla gier od Chip Theory Games, że te karty są z plastiku, nie trzeba ich koszulkować, nie niszczą się, nic się im nie dzieje, nawet jakbyście je wrzucili do wody, yy, <laughs> nic się z nimi po prostu nie stanie. To jest ekwipunek, który możemy zdobyć, jakieś tam klucze, różne przedmioty, yy, które nasze roboty mogą mieć yy, na wyposażeniu. Yy, tu są, to jest talia kart keypad, czyli tych, yy, jak to nazwać, zamków yy, do yy, różnych drzwi, które będziemy hakować, żeby nam, żeby je otworzyć i po prostu dostać się do środka. Tu są mamy różne, no nie będę się jakby skupiał na tych symbolach, ale różne symbole, musimy różne żetony z tymi symbolami gdzieś tam wydać, żeby dany zamek otworzyć. Pierwszy, drugi, trzeci poziom, w zależności od tego, na którym piętrze jesteśmy danego jakby biura korporacji. Tu mamy karty z opisem tury, rundy, karty terminali, które gdzieś tam możemy odkryć. Jeśli takie karty terminal hakujemy, możemy coś tutaj dokona-, wykonać, dostać jakiś bonus, jeśli zapłacimy odpowiednią liczbę punktów akcji. I widzicie, że tych kart jest naprawdę cała masa, więc regrywalność tej gry jest bardzo duża, <laughs> bo tych kart jest mnóstwo. Na pewno wszystkich nie zobaczycie podczas jednej rozgrywki. Karty network to są karty sieci, które też możemy gdzieś tam zdobyć. Je wykorzystujemy podczas drugiego jakby elementu gry, kiedy hakujemy sieć danej korporacji. Bo to wygląda tak, że część akcji dzieje się na takiej planszy i to jest taka neoprenowa plansza, czy powiedzmy plan danego pomieszczenia i na tej planszy sobie rozkładamy te różne pokoje. Ja sobie teraz oczywiście wymyślam, ale moglibyśmy zrobić tak i tak. I wtedy mamy tu korytarz, tu mamy jakieś pomieszczenie, tu mamy jakieś tam powiedzmy inne pomieszczenie i tu tymi robotami chodzimy, wykonujemy akcje, hakujemy, włamujemy się i tak dalej. I to jest jedna część gry, więc część tych akcji dzieje się jakby yy, na tym.
A część gry dzieje się na takiej też neoprenowej planszy sieci, gdzie tu będziemy po tych węzłach przesuwać się naszymi jakby znacznikami naszych robotów. W środku jest, będzie żeton szefa tej korporacji i on będzie tutaj jakby puszczał pingi i będzie starał się nas złapać czy zlokalizować w tej sieci i wtedy też jesteśmy zlokalizowani gdzieś tam na naszej mapie. Więc no, gra jest taka trochę techniczna i trochę zawiła, bo, bo tutaj dużo tych elementów wszystkich jest, ale mm, tak jak mów, też mówiłem, e, możecie sobie jakiś film obejrzeć z rozgrywki, bo, bo zasad jest faktycznie sporo, ale fajnie jest to wykonane, jest to kolejna neoprenowa mata, którą sobie gdzieś tam na stole rozkładamy. I to jest jakby drugi taki aspekt gry. I teraz takie rzeczy, co my tu jeszcze mamy. Mamy oczywiście żetony, ciężkie, pokerowe żetony, które są znakiem rozpoznawalnym Chip Theory Games. Tu mamy znaczniki różnych skrytek, które możemy przeszukiwać. Z drugiej strony mamy klucze, tutaj mamy terminale, tutaj mamy różnych szefów korporacji, z którymi będziemy się zmierzać. I te jeden, dwa, trzy to są różne żetony strażników, z którymi będziemy się może nie tyle walczyć, bo tu nie chodzi o walkę, tylko przed którymi będziemy w tej grze uciekać i których będziemy unikać. Oni mają tutaj pokazany swój ruch, awareness, czyli jaki obszar, jakby w jakim obszarze wykrywają robota, jeśli on się znajdzie, bo to jest skradanka głównie. I tutaj mamy też pokazane, w jaki sposób ten strażnik się rusza. Tych strażników jest dużo, mamy pierwszego, drugiego, tam trzeciego rodzaju. Tak wyglądają, jacyś różni potężni, niepotężni. Tu mamy też kapitanów, dlatego że podczas każdej gry, e, oprócz tego, że losujemy korporację i wybieramy misję, losujemy też kapitana, który jakby dowodzi e, ochroną danej korporacji, z którym będziemy się musieli na ostatnim piętrze zmierzyć. I po raz kolejny mam podajniczek, który bierzemy, wyciągamy, kładziemy na stole i możemy po prostu e, grać. Tu mamy jeszcze jeden pojemnik na, e, na żetony. I to są żetony z naszymi robocikami. Akurat te nie, bo tutaj to są żetony akcji, które będziemy wrzucać do, na tą matę tego Burncycle. One będą pokazywały, jakie akcje możemy wykonać jakby z pełną mocą. Ale tutaj mamy jakby żetony naszych robotów. Każdy robot ma dwa żetony. Jeśli sobie nimi chodzimy po planszy, bo nie mamy tutaj żadnych figurek, figurki można sobie to kupić osobno. Mamy taki żeton, przesuwam go po planszy, to jest nasz bohater, nasz robot. A tu jest żeton awareness, czyli takiego jakby ukrycia czy świadomości, że jeśli jakiś przeciwnik nas zobaczy, to w ostatnim miejscu, gdzie nas widział, zostawiamy ten żeton i wtedy ten strażnik będzie chciał do tego żetonu dojść i sprawdzić, co tam się dziwnego wydarzyło, czy co tam się kryje. I tych robotów też jest całkiem, jak widzicie, sporo do wyboru, do, do koloru.
I ostatnią rzeczą, jaką tutaj mamy, to mamy pełno kart. I to są tak, to są kapitanowie, przeciwko którym będziemy grali. My sobie tych kapitanów możemy losowo, no czy wybrać, czy po prostu losowo jakiegoś kapitana e, dobrać podczas danej rozgrywki. E, tu mamy roboty. Każda plansza robota, planszetka składa się z dwóch stron. Tu jest ta część, kiedy on jest tym modułem sterującym, e, czy jakby robotem, który powiedzmy zarządza całą naszą akcją e, w danym, w danym biurze, biurowcu. A z tej strony, jeśli wybieramy tego robota jako agenta, no to to są różne jego umiejętności, zdolności, żetony, które dostaje. Jest ich całkiem sporo, przy czym mówię, weźcie pod uwagę, że tu są też roboty z dodatku, który chyba Specialist się nazywał, który ja sobie gdzieś tam na, na Kickstarterze dokupiłem. Więc tych robotów jest sporo, biorąc pod uwagę, że każdy jest dwustronny, masa tego wszystkiego jest. A tutaj mamy różne scenariusze do każdej z korporacji. I każdy taki scenariusz pokazuje długość, czyli na ilu piętrach będzie się rozgrywała, dany scenariusz rozgrywał, jaka jest jego złożoność, to jest jakiś opis fabularny, to są różne zasady wygranej, tego jak musimy scenariusz przygotować, co musimy zrobić, żeby wygrać. I widzicie, że jest tego naprawdę sporo. Dla każdej korporacji jest tych scenariuszy tyle, razy cztery korporacje, no to tyle macie misji, jakby, które możecie rozegrać, przy czym nawet jeśli będziecie grali tą samą misję drugi raz, to uważam, że, że gra jest na tyle, dużo rzeczy tu się losuje, strażnicy się losują, karty się losują, ekwipunek, który zdobywacie, że i tak spokojnie możecie drugi raz zagrać dany scenariusz. A tu jeszcze takie żetony, którymi oznaczamy cele misji, to czy pomieszczenie już było przeszukane i e, poziom zagrożenia na tej karcie celów korporacji. Więc widzicie, jest tego całkiem sporo, mm, więc możecie sobie wyobrazić, że zasady są dosyć skomplikowane. Przejdźmy sobie teraz do podsumowania. Czy Burncycle jest moją ulubioną grą od Chip Theory Games? Tego nie wiem. Wydaje mi się, że nie. Dalej pierwsze miejsce to jest Too Many Bones, głównie przez klimat fantasy. Ja jednak jestem dużym fanem fantastyki i gier jakby fantasy i tutaj Too Many Bones wygrywa. Ale podoba mi się to, że to jest gra inna, że oni jakby każdą z tych nowych jakby I P czy serii, którą rozpoczynają, jednak się od siebie różnią, bo mieliśmy Hoplomachus, gdzie były walki gladiatorów. Potem było Too Many Bones, które moim zdaniem trochę na Hoplomachusie bazowało, bo te walki, zdolności, umiejętności yy, są tam trochę podobne. Yy, ale potem wyszło Cloudspire, który był grą MOBA, że mieliśmy no planszę, tworzyliśmy jednostki i te jednostki na siebie nacierały nasze i jednostki przeciwnika. A teraz mamy grę, która jest taką grą bardziej przygodową, z fabułą, historią, scenariuszami. E, oczywiście luźnymi, niepołączonymi ze sobą, nie ma tu kampanii, ale, ale bardziej nastawioną na, na fabułę i rozgrywkę, niż Too Many Bones, które jest bardziej nastawione na rozwój postaci i konkretne walki. A tutaj jednak mamy no, te żetony, czy figurki, bo są też figurki <laughs> metalowe, które można sobie dokupić. Żetony, którymi się poruszamy po piętrach tych korporacji. E, Strażników, przedmioty, musimy hakować jakieś terminale i tak dalej. Więc mamy to, to bardziej właśnie zbliżone do takiego trochę dungeon crawlera niż do wcześniejszych gier. I to jest duży, uważam, plus. Mylące może być to, że i gry wyglądają podobnie. I, i to jest kwestia taka, że oni jakby wszystkie gry mają z elementami, matami jakby neoprenowymi, mamy te żetony pokerowe i kości i to jest element jakby wspólny. Dlatego może części ludziom się wydawać, że wszystkie gry od Chip Theory Games są tym samym, jak są jakby tym samym, no ale nie, nie. No mamy komponenty, mamy bardzo podobne jakościowo, ale jakby ta gra, jeśli chodzi o rozgrywkę, jest całkiem inna. Gra jest złożona i tak jak już mówiłem wcześniej, jest bardzo złożona. Ja po rozegraniu tego pierwszego jakby scenariusza takiego samouczkowego mam wrażenie, że jakby dopiero liznęłem tą grę, bo jest tutaj dużo elementów, które trzeba zrozumieć, bo ta główna część gry rozgrywa się na planszy, na tej mapie pięter korporacji, po której chodzimy sobie naszymi robotami. Chodzimy, zdobywamy przedmioty, zdobywamy karty tam sieci, jakieś modyfikacje i tak dalej. Ale już jakby nasi bohaterowie są podzieleni na agentów i na ten moduł sterujący. Moduł sterujący robi inne rzeczy, agenci robią inne rzeczy. Mamy strażników, przeciwników, którzy też poruszają się w inny sposób. I ta gra mi przypomina, nie wiem czy znacie taką serię Metal Gear Solid z PlayStation. I ona mi bardzo przypomina takie właśnie skradanki w stylu Metal Gear Solid. Że my się musimy tutaj skradać, nie nastawiać się na walkę. Walka jest jakby ostatecznością. Jest bardzo fajny patent taki, że jak strażnik nas zobaczy, zostawiamy nasz żeton na miejscu, gdzie ostatnio nas widział i on tam będzie w to miejsce szedł i nas szukał, ale my możemy się w tym czasie gdzieś tam przemieścić już w inne miejsce. Więc jeśli graliście kiedyś takie gry cyfrowe, skradankowe, to ta gra bardzo mi przypomina. Gry planszowe, skradankowe nie grałem w ogóle, więc ciężko mi to z czymś porównać. Ale jest tutaj dużo zależności, bo mam właśnie tą mapę, na której się chodzimy, poruszamy robotami. Z drugiej strony mamy agentów, nasze roboty, nie? I ten moduł sterujący. Oni mają inne zdolności, inne umiejętności, trochę jak w Too Many Bones, nie aż tak posunięte, ale jednak każdy z robotów się różni. Yy, ma, ma różne właśnie swoje unikalne zdolności, które może robić. Inną liczbę jakby tej mocy, energii, którą może posiadać. Tą energię my wydajemy na upgrade'y, na rozwijanie tego naszego bohatera, tego robota. Więc z każdym bohaterem się gra trochę inaczej. Ale jest jeszcze ta cała część taka sieciowa, czyli ta osobna mata neoprenowa, na której mamy różne te węzły, po których się poruszamy yy, naszymi jakby robotami. Mamy tego szefa tej korporacji, który próbuje gdzieś tam pingować nas na tej części sieciowej. Tam zdobywamy jakieś dodatkowe bonusy, odblokowujemy jakieś rzeczy, mamy karty sieciowe, które możemy zdobyć, które tylko i wyłącznie tam możemy wykorzystywać. Jest to taka trochę gra w grze, więc mamy ten aspekt gry w grze, mamy tą część, po której się poruszamy, chodzimy. Dużo zasad, dużo umiejętności, dużo kart, dużo różnych rzeczy i, i dużo tego tych rzeczy jest do ogarnięcia. I, i, I ta gra jest złożona, dlatego ja nie chcę tutaj wyrokować, na ile ona jest super i czy ona jest lepsza od Too Many Bones czy Cloudspire, bo za mało w nią na pewno grałem. Na pewno ogromny potencjał i regrywalność ma również dużą, bo dostajemy dużo robotów w podstawowym pudełku. Jest dodatek z nowymi robotami yy, I jakby jest jeszcze jeden dodatek z czwartą korporacją, bo tu mamy trzy korporacje, ale nawet to, co dostajemy w podstawce, czyli to mnóstwo tych robotów, yy, trzy korporacje i każda z nich ma tam, nie pamiętam, dziesięć plus minus scenariuszy różnych do rozegrania, więc jakby jest tutaj bardzo dużo rzeczy do, yy, do rozgrywki i na pewno ta gra szybko się nie znudzi, bo każda rozgrywka też dużo rzeczy jest losowych, bo losowo losujemy strażników, którzy się pojawiają w różnych miejscach, wchodzą do różnych pomieszczeń, czasem się pojawia strażnik, czasem nie, więc to też na pewno zmienia rozgrywkę, więc na pewno to nie jest gra na raz, nie ma tutaj jakiejś kampanii, że jak przejdziecie raz, to się znudzicie, bo te scenariusze też bardziej opisują, co się dzieje, czy co musicie wykonać, co zrobić, niż jakoś tam fabułę wam, nie wiem, teraz zdradzą, że jak drugi raz będziecie grali ten sam scenariusz, to na pewno, że was nie będzie bawić. No nie, tak to tu nie działa. Jakość wykonania jest bajeczna, ja uwielbiam gry od Chip Theory Games, te neopreny, żetony pokerowe i to wszystko, oni tu poszli jeszcze poziom wyżej, bo są takie metalowe figurki, które mają magnes i które możecie doczepić do tych żetonów waszych bohaterów i żetonów wrogów. One się na magnes przyczepiają i wtedy możecie tymi figurkami razem z tymi żetonami po planszy się poruszać. Super bajer, sobie poszukajcie na necie, możecie zobaczyć sobie, jak to wygląda. Yy... Więc tak jak mówię, wykonanie super, rozgrywka wydaje mi się bardzo ciekawa, bardzo interesująca i bardzo inna od tego, w co ja grałem, bo większość dungeon crawlerów, które ja mam, to są takie gry, no fantasy, chodzimy po podziemiach, chodzimy bohaterami, walczymy z potworami, zdobywamy skarby, rozwijamy naszą postać, a tu jest jednak wszystko inaczej. Gra jest też bardzo techniczna, ja jestem po informatyce, więc ten element cały I T bardzo mi się podoba. Mamy tu dużo takich technikali, jakieś właśnie I P, sieci, hakowanie, różne takie rzeczy, więc jest to też bardzo fajne. Ja nie mam w sumie gier futurystycznych za dużo, więc jest to ciekawa pozycja na mojej półce, bo raz, raz jest grą właśnie też może nie fantasy, a jakąś tam troszeczkę inną. Mm. Zobaczcie sobie rozgrywki do Burncycle gdzieś tam na necie, bo też ich jest dużo na YouTubie. Gra niestety zdrożała, nie pamiętam, ile kosztowała na Kickstarterze, ale już jest droższa, bo Chip Theory Games w ogóle podniesie ostatnio ceny od czerwca swoich wszystkich gier. Ze względu na no, koszty transportu, koszty produkcji w Chinach i tego wszystkiego, co jest jakby w sumie coraz droższe, wszystkie planszówki drożeją, ich też. Ale jeśli lubicie ich gry, lubicie gry oryginalne i lubicie gry inne i lubicie gry świetnie wykonane, na pewno powinniście się Burncycle zainteresować. A jeśli jesteście fanami Chip, Chip Theory Games, no to myślę, że tym bardziej, bo od razu po otwarciu i po rozłożeniu tego na stole i po czytaniu zasad yy, czuć tego ducha właśnie Too Many Bones, Cloud Spire'ów i tych ich gier. Yy, instrukcja w ogóle jest super napisana, bo sam pomysł, że macie grubą czterdziestoparostronicową instrukcję, która wprowadza Was w mechaniki gry na przykładzie właśnie rozgrywki, mówiąc Wam, gdzie możecie iść bohaterami, co się dzieje, kiedy dostajecie tą kartę, co możecie z nią zrobić. Bardzo fajnie uczy gry i bardzo fajnie wprowadza w samą rozgrywkę. Zapraszam na Instagrama, na Facebooka, na Twittera, więc to takie moje pierwsze wrażenia były z Burncycle, ale tam na tych mediach społecznościowych pojawi się na pewno więcej moich opinii, recenzji, yy, recenzja tej gry, czy więcej opinii, czy więcej wrażeń z konkretnych już późniejszych moich partii. Zostawcie łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał. No i zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki, do następnego razu. Cześć!